Witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku do gry Enshrouded. W tym odcinku dowiecie się wszystkiego o hodowli zwierząt, albo prawie wszystkiego, bo oczywiście gatunki zwierząt, gdzie jakie znaleźć na mapie, to jeszcze będzie w przyszłości do tego update. Natomiast tutaj dowiecie się głównie, jak hodować zwierzęta, jak działa mechanika hodowli i co Wam taka hodowla w ogóle daje. Więc tak, tutaj mamy farmera. Oczywiście może normalnie podchodzicie do farmerki lub do tego tutaj kolejnego NPC-a, który ma te same zdolności. U farmera możecie znaleźć coś takiego jak materiały, hodowla zwierząt i tutaj macie jedzenie dla zwierzaków. Ja sobie stworzę jedzenie dla kóz. A tutaj macie przynęty. I teraz tutaj weźmiemy przynętę na jaki. Stworzymy. Pokażę Wam, jak się po prostu jaki łapie, oswaja. Natomiast co jest potrzebne dla zwierząt? Każde zwierzę, które będziecie chcieli hodować, potrzebuje tak. Spanka. Różne zwierzęta mają różne spania, to też się buduje u farmera, aczkolwiek niektóre mają te same legowiska, natomiast no jaki muszą mieć wiadomo większe. I tutaj jak zobaczycie, zaraz Wam pokażę. U farmera macie miejsce produkcji hodowla zwierząt, dla psa, dla kota. Zwierzę hodowlane, no to na przykład wykorzystują te baśniowe sarny, wykorzystują to na przykład też kozy i na przykład wykorzystują kicacze, czyli zające. Tu jest na przykład dla jaka, to jest większa i tutaj są miski. Miska dla psa, miska dla kota, miska dla jaków, miska dla baśniowych jeleni, miska dla kicaczy i karmnik dla kóz. Zazwyczaj odblokuje Wam się to w momencie dopiero jak już jakiegoś zwierzaka schwycicie, czyli oswoicie, to Wam się to odblokuje. Natomiast niektóre przynęty dopiero Wam się odblokują w momencie, jak będziecie robić zadania, więc pamiętajcie, że nie wszystko Wam się od razu odblokuje, nie na wszystkie zwierzęta od razu będziecie mogli sobie zapolować, żeby je oswoić, ale nie przejmujcie się, po prostu grajcie dalej i wtedy Wam to gdzieś tam się na spokojnie odblokuje. Jeżeli chodzi o koty, pamiętajcie, że pokrzywa tu jest potrzebna i do tej pory pokrzywa nie była wykorzystywana zbyt, zbyt mocno. To o ile do tej pory nie była zbyt mocno, no to teraz jest dość potrzebna, jeżeli chcecie mieć koty. I teraz tak, wystarczy zwierzakom wystarczy zapewnić dach nad głową, tak jak tutaj ja mam zrobione, widzicie, oborki bez żadnych zagród, wystarczą. Możecie tak sobie hodować po prostu zwierzaki na polu. Wystarczy, że położycie miskę, do miski dacie odpowiednie żarcie, no i dacie im odpowiednie legowisko. Teraz, jeśli dacie tylko dwa legowiska danego typu, na przykład tutaj jaki mamy, zobaczcie, jaki produkują wełnę, bardzo istotny zasób.
Nieprzetworzoną, natomiast kozy też produkują istotny zasób, mleko. Ale tak, jeżeli dacie tylko na przykład w to miejsce tutaj byście dali tylko dwa jaki, ja mam trzy, bo jeden mi się urodził. Jeżeli dacie dwa jaki, to jak zapadnie noc w krainie i wstanie dzień, to urodzi wam się trzeci. Jeżeli spełnicie wszystkie wymagania, czyli jaki po pierwsze będą mieć żarcie, no i po drugie będą mieć legowisko. I żeby się urodził trzeci jaki, no to musi być wolne legowisko dla tego trzeciego jakiego. I wtedy wam się po prostu taki jaki urodzi. Co ważne jest w tej mechanice urodzeń. Jeżeli będziecie mieć na przykład więcej obór z różnymi gatunkami zwierząt, jednej nocy wam się urodzi i tak jedno zwierzę, niezależnie od tego, ile będziecie mieć wolnych łóżek, niezależnie od tego, ile będziecie mieć gatunków tych zwierząt, i tak urodzi wam się tylko jedno zwierzę na noc. Nie ma to znaczenia, jaki gatunek, po prostu jedno zwierzę na noc. Jeżeli będziecie mieć na przykład, nie wiem, wolne miejsce dla młodej kuski, wolne miejsce dla, nie wiem, młodego kotka, pieska, czy tam jakiego, no to gra wylosuje sobie jedno z tych wolnych miejsc i po prostu urodzi wam się na przykład kotek, tam piesek, czy tam jaki, czy koza. Jednej nocy po prostu jedno zwierzę się rodzi, niezależnie od gatunku. W sensie nie tak, że na przykład będziecie, wiecie o co chodzi, nie tak, że na przykład macie miejsce wolne dla kozy, dla kota i dla jakiego, no to nie urodzą wam się koza, kot i jaki, tylko urodzi wam się jedno z tych, a następnej nocy dopiero znowu kolejne, któreś z tych, którego jeszcze nie ma i tak dalej, i tak dalej. Nie jest trudno jakoś dbać o te zwierzaki, bo tak jak mówię, wystarczy im zapewnić dach nad głową, spanko i jedzenie. Aczkolwiek dość szybko jedzą te jedzonka i trzeba pamiętać o tym, żeby to uzupełniać, bo jak nie będziecie uzupełniać, to wam najzwyczajniej w świecie zdechną albo odejdą te zwierzęta. No a wiadomo, jak wam zdechną, czy tam odejdą, no to... No i jeszcze przede wszystkim w momencie, jak nie będziecie ich karmić, to przestaną produkować. Przestaną produkować te swoje produkty, które normalnie wam gdzieś tam dają. Tak jak tutaj zobaczcie, ja ledwo teraz tylko gadam, te kilka minut już wyprodukowały kolejną porcję. Szybko produkują te swoje produkty, niezależnie od tego, czy to jest wełna tam, czy mleko, czy coś. Bardzo szybko te produkty są produkowane, to jest plus, no bo oczywiście jak chcemy coś wyprodukować, no to jest nam potrzebne. O, dobra, tutaj się od razu pobrała wełna. No i bardzo dobrze. I teraz jeszcze w tym odcinku pokażę wam, jak oswajać zwierzaki. Jeżeli chodzi o oswajanie, to weźmiemy sobie na próbę jaki. Pokażę wam gdzie... A, jeszcze zanim przejdziemy do oswajania, gdzie znaleźć kozy. Kozy najlepiej jest szukać tu. Kus. Tutaj macie stado kus takie duże, 5-6 kus tu chodzi i bez problemu tutaj z tej pradawnej iglicy nizinne łąki zdobędziecie sobie kozy. Jeżeli chodzi o kota i psa, to będziecie mieć zadanie takie związane z tym, Będziecie mieć zadanie w dzienniku, więc tutaj macie cierniowisko i jeżeli chodzi o psa, to on jest tutaj w obozie tych grabieżców. Tam jest taki jakby fort z palisady zrobiony i w tym forcie jest. Tutaj mniej więcej, tak jak pokazuję, jak tutaj jest cierniowisko, no to mniej więcej ten fort jest tutaj. A jeżeli chodzi o kota, to kota zdobywa się w... Zaraz usunąć znacznik. Nie, nie, to był znacznik. A dobra, ten mogę w sumie usunąć. Kota znajdujemy w wieży alchemika. O, tu jest wieża alchemika. Tutaj. I w tej wieży alchemika łazi sobie kot. To jest pierwszy kot, bo trzy gatunki kotów, trzy gatunki psów są w grze różne. Więc możecie mieć trzy różne psy i trzy różne koty. Szkoda, że nie dali trochę większego urozmaicenia, żeby to się losowało jakoś generycznie te kolory, bo jak zdobędziecie trzy koty, wszystkie trzy koty będą wyglądać z danego gatunku identycznie i to jest troszkę słabe, ale może w przyszłości się to zmieni. W tej chwili lecimy na jaki. Jeżeli chodzi o jaki, to najlepiej jest je łapać. Tu mam tę jaskinię, tutaj jest kamieniołom. I tu jest kamieniołom, tu jest taka rzeka zamarznięta i najlepiej na tej zamarzniętej rzece je łapać. Tam jest całe stado. Jest blisko tej iglicy zimowej i łatwo tam jest i dolecieć, i łatwo jest je złapać. I teraz wam pokażę, jak się oswaja zwierzaki. Właśnie na przykładzie jaki. Jak się oswaja zwierzaki na przykładzie jaki. I tutaj sobie lecicie, tak jak widzicie, tam to zamarznięte jeziorko na dole. To tam właśnie lecimy. Jeżeli chodzi o przynęta na jaki, to tutaj mam. Ciekawostką jest jeszcze, że oswojone zwierzęta, jeśli nie macie miejsca na hodowlę, no to oswojone zwierzęta można, i zobaczcie, tutaj są te jaki. Oswojone zwierzęta można trzymać w skrzynkach. Jak zwierzę podchodzi, to nie wolno, jak patrzy się z tym zapytajnikiem, to nie wolno wam się wtedy ruszać. Teraz podchodzicie i głaszczecie. Jak ma trzy serca, oznacza to, że dopiero musicie wszystkie trzy serca wypełnić. Jeżeli pasek taki wykrzyknika pojawi się, no to ten pasek wykrzyknika będzie oznaczał, że musicie szybko wycofać, bo inaczej spadnie mu serduszko o jedno w dół i będziecie musieli całą procedurę powtarzać ponownie. I teraz znowu sobie głaszczemy go. Już będziemy mieć wtedy dwa serduszka. Po zagłaszczeniu najlepiej się oddalić. O, bo widzieliście ten wykrzyknik? Ten wykrzyknik oznaczałby, że nas zaraz stworek Zapytajnik, to stajecie w miejscu, nie ruszacie się. I głaszczemy zwierzaka. I już możemy go podnieść. I mamy jakiego. A teraz pokażę wam, co się stanie, jak zepsujecie. Popatrzcie, weźmy mu tutaj jedno serducho. O, on już zobaczył przynętę. Jak się tak zablokuje wam, to się nim nie przejmujcie, pozbierajcie tą przynętę. Bo czasami się tak blokują, zwłaszcza jak zobaczą gdzieś w tyle wroga, to mają wtedy jakby ten skrypt ich odnośnie tego, żeby uciekać przed wrogiem, czy ewentualnie jeść przynętę się baguje. Ale potem możemy tutaj wrócić. Zazwyczaj jak tutaj się przychodzi, jest też tych jakich więcej niż dwa. Jeżeli on się zbagował, to najlepiej byłoby go chyba wystraszyć. No nie wiem, no w każdym razie tam widzieliście. Chciałem wam pokazać jeszcze, co się stanie, jak się zwierzę wystraszy w momencie, jak ma serduszko. Po prostu wtedy to serduszko spada i musicie robić to od nowa. No ale wam nie pokażę, bo się mi tutaj jako taki zablokował. Zazwyczaj jak tutaj przyjdziecie oswajać te jaki, to będzie ich tutaj od 4 do 6 sztuk. Teraz trafiły mi się dwa. Czasami się trafi mniej, ale to wystarczy wtedy, wiadomo, zresetować serwer. No i właściwie tyle. Dzięki za uwagę w tym odcinku. Myślę, że poradzicie. O, widzicie, tam jest więcej jakich. Tam jest więcej jakich. Po prostu się, o, rozlazły się po tym. To wam pokażę jeszcze. A jak go wystraszycie, no to ucieknie, a jak będzie miał już serduszko i go wystraszycie, to wam jeszcze serduszko też spadnie. O, chwycił przynętę. Tak. Chwycił przynętę i zobaczcie, teraz podejdziemy. Głaszczemy. Bach, mamy jedno serducho. I teraz zobaczcie, jak kolejne. O, i serduszko spadło. No, czyli pokazałem wam to, co chciałem. W momencie po prostu, jak jest ten wykrzyknik, musicie się wycofać. Musicie się wycofać, żeby serduszko wam nie spadło i po prostu jak wam spadnie, no to robicie od nowa. Dzięki za uwagę. Do usłyszonka. Trzymajcie się. Hejo.